Nową drogą prowadzisz mnie, dajesz siłę, by iść. Na nowej drodze trzymasz za rękę mnie, pragnę blisko Ciebie być.
Zakończyliśmy dwudniowe warsztaty, które były pełne nie tylko pięknej muzyki, ale także dobrych rozmów, nowych relacji, przeplatane radością i humorem. Przed nami emocjonujący koncert. Cały projekt jest współfinansowany przez Urząd Gminy Nieporęt i Powiat Legionowski.
W dzisiejszym koncercie usłyszymy przede wszystkim repertuar zespołu Dwie Drogi, czyli lubelskiego, pochodzącego z Lubelszczyzny zespołu gospelowego. Są to przede wszystkim nasze autorskie utwory zaaranżowane przez naszych instrumentalistów. W ich towarzystwie będziemy dzisiaj śpiewać razem z chórem warsztatowym.
Wielbię Cię z całych sił. Razem! Wielbię Cię z całych sił. Wielbię Cię z całych sił.
Atmosfera, jaka towarzyszyła nam na tych warsztatach, naprawdę była niesamowita. Było bardzo dużo radości, były też momenty refleksyjne. Czasami spłynęła nam łza po policzku, szczególnie w momencie, kiedy po raz pierwszy dzisiaj na próbie połączyliśmy siły, czyli dorosłego chóru i dziecięcego. I wtedy, kiedy weszły dzieci, no naprawdę trudno nam było powstrzymać emocje.
Sercu będę śpiewać pieśń i uwielbię imię Twe. Chcę wdzięczny być za wszystko. Niechaj płynie łaski zdrój, swoim światłem prowadź mnie. Chcę wdzięczny być za wszystko. Wdzięczny pragnę być.